Dzień dobry, sobota 23 lipca, godzina 15. Dzisiaj z Pawłem wybieramy się na festiwal pierogów nad Jezioro Nyskie. Mam nadzieję, że uda nam się jakieś fajne pierogi tam upolować. Także zapraszam. Póki co jestem 8 zł w plecy, bo żeby się dostać na festiwal pierogów, trzeba wykupić bilet wejścia na plażę. A że jakoś plażingować ani leżeć plackiem na słońcu, ani pływać nie planuję, to czuję się trochę <laughs> no w plecy po prostu. Jestem 8 zł w plecy. Oby było warto. Pierwsze dwa ruskie z Jasienicy Górnej, całkiem fajne, także polecam, ma to sens. Teraz drugie stoisko. Teraz dwa z serem i z ziemniakami. A teraz Zwanowice i pieróg z jabłkiem i ze śliwką, czyli bardziej jak knedel. A teraz z mięsem z tego tutaj drugiego stoiska. <laughs> Teraz z mięsem i z kapustą z Włodar. Dobra, czyli zwycięzcą będą pierogi ze śliwkami, czyli knedle ze Zwanowic. No i Zwanowice jeszcze oferują mrożoną kawę, która chociaż bardziej wygląda jak deser, ale jeżeli ma kofeinę, no to gitara. Także najedliśmy się na maksa, wypiliśmy kawę mrożoną.
Prawie cały asortyment był z lokalnych kół gospodyń wiejskich. Tam był, z tego co widziałem, jakiś jeden bar nyski, ale też zdaje się, że specjalizują się w samodzielnym lepieniu pierogów, a nie jakiejś z fabryki. Także ogólnie ja jestem mega zadowolony, tylko jestem trochę rozczarowany tym 8 zł wstępu. <laughs> Tego chyba im nie wybaczę. W sensie zarządcy jeziora Nyskiego. A to byłyby 4 jakieś kolejne pierogi, albo 4 knedle, albo coś takiego. <laughs> W każdym razie było spoko. A żeby nie było totalnie różowo, to jestem prawie pewien, że jutro będę cierpiał, bo metodą eliminacji w diecie wykryłem, że gluten, wyroby pszeniczne mi przeszkadzają. Mam zespół jelita drażliwego, więc te pierogi nie pozamiatają srogo. Ale to tylko takie pomniejsze niedogodności. A teraz jeszcze jedziemy zobaczyć jakąś imprezkę muzyczną, taką nieoficjalną. I zobaczymy, co z tego wyniknie. No i wieczór. Wracamy ze wspomnianej tajnej, undergroundowej imprezki. Swoją drogą bardzo ciekawe wydarzenie. Grupa młodych ludzi zorganizowała się, ogarnęli sobie scenę, prąd z agregatu. No i sobie siedzą, grają, rapują, dzieciaki biegają, psy biegają. Także taki <laughs> duży piknik połączony z mini koncertem. Także polecam zdecydowanie takiego typu inicjatywy. Ale więcej szczegółów to nie zdradzę, bo <laughs> z tego co widziałem, to bardzo kameralne małe grono, więc w sumie to dobrze, że lepiej, żeby takim to wszystko zostało. <laughs> Na dzisiaj to tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!